Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Jest to mój pierwszy odcinek i dzisiaj chciałbym zagrać w grę, którą jest Wolfenstein Youngblood. Nie będzie to cała seria filmików, w której pokażę od A do Z, jak przeszedłem tą grę, ponieważ mam już ukończone ponad 60% rozgrywki, więc no nie bardzo chce mi się grać od początku i dlatego pokażę Wam gameplaya około półgodzinnego. Zobaczymy, jak to się rozwinie, jak gram w grę na przykładzie jednej misji. Więc zaczynajmy. Tu dla potwierdzenia o. Tak. To jest Wolfenstein Youngblood. Miejsce zapisu moje. Mam 46 poziom postaci, ponad 60% gry ukończone już. Więc to sobie wybieram. Kontynuuj grę. Utwórz sesję i lecimy. Katakumby. Katakumby to jest obszar neutralny, w którym nie ma żadnych nazistów. Możemy tutaj przyjmować misje. Też jesteśmy tutaj bezpieczni. Możemy tutaj doładować magazynki w sumie w większości, we wszystkich naszych podstawowych broniach, a mianowicie w tej broni, w tej broni, w tej, tej i tej. W pozostałych już nie. Pozostałe zbieramy w misjach i udając się gdzieś do lokalizacji. No, to jest nasza siostra Jess. Ja gram South. Co dalej? Dobra. To jest misja, którą chciałbym wam pokazać. Nie grałem w nią jeszcze, nie wiem, co mnie czeka. Mam nadzieję, że będzie ciekawe. Naziści próbują odkryć zasady działania artefaktów Jiczut przechowywanych w laboratorium X. Flor zwróciła się do nas z prośbą, abyśmy wykradły je dla ruchu oporu, jeśli uda nam się tam dostać. Dzięki temu będzie mogła zbadać je razem z Abi. Może dowiemy się w ten sposób czegoś przydatnego. Nagroda dość spora, ponad 16 tysięcy punktów doświadczenia. Trochę kaski i jeden punkt umiejętności. Czyli zdobędziemy sobie level. Dobra. Misja jest akceptowana, udajemy się do metra. Plac Sigturmu i lecimy. Laboratorium X. <laughs> Gra ogólnie bardzo ciekawa. Żałuję, że nie mogę pokazać wam, jak gram od początku do końca, no ale mam już na tyle dużo ukończone tej gry, że nie chce mi się zaczynać od nowa. Ale na YouTube na pewno znajdziecie, jak ktoś inny gra w to.
Gra wyszła bodajże 27 lipca, więc około 2 tygodni temu. Jest to nowa gra. Ostatnio grałem w Wolfensteina New Order. Nie grałem ani w The Colossus, ani w Old Blooda. Także przeskoczyłem sobie dwie serie i trafiłem tutaj. Dlaczego trafiłem tutaj? O, dobra, na razie przerwę. Powiem wam, o co chodzi. Laserkraftwerk, Elektrokraftwerk i Dieselkraftwerk to są bronie, które otwierają skrzynki i drzwi. Każda z inny rodzaj skrzynek, inny rodzaj drzwi. No i w tym przypadku potrzebujemy Dieselkraftwerka. Jak widać, pokazuje się na czerwono kuleczka. Przy Laserkraftwerku nie ma czegoś takiego, jest na biało, więc to nie jest odpowiednia broń. Dobra, otworzymy sobie, strzelamy, odsuniemy się, detonacja. Ała. Dobra. Okej, co jakiś czas sprawdzam sobie, czy się na pewno nagrało, bo uwierzcie mi, ale to nie jest pierwszy raz, kiedy nagrywam ten odcinek. Niekoniecznie w tej misji, bo tej misji jeszcze nie grałem, ale grałem inne misje. Miałem bardzo fajną misję z dużymi przeciwnikami, ale no niestety gdzieś mi się ucięło i nie nagrało całości, więc pokażę wam tą misję. Dobra, lecimy. Co ty mówisz? Nie za blisko trochę, koledzy? Zazwyczaj wrogowie są gdzieś dalej, a tutaj są na samym wyjściu. Więc może być ciekawie. No, ja muszę się gdzieś ukryć.
Thank you, Jess.
Bo będzie nieciekawie. No muszę... No i
Shut down, Jess.
wykrwawiam się.
Think I need a hand.
Gdzie jest siostra?
Could use some help over here.
Chodź tu, maleńka.
Hey, come. Let's get you back in action, sis. You're great, so. Thanks, sis.
No i właśnie, mamy różne rodzaje broni, ale nie każda broń nadaje się do każdego przeciwnika, więc przeciwnicy mają koło siebie taki pasek życia i pasek zbroi. I ten pasek zbroi właśnie pokazuje nam, którym rodzajem broni powinniśmy do nich strzelać. Jak będą wrogowie, to wam pokażę, o co chodzi. Ale na razie ich nie ma, więc idziemy szukać lokalizacji. Skrzynka. Zobaczymy, otworzymy.
No przeważnie właśnie punkty zdrowia w skrzynce i trochę monet. Tych od Dieselkraftwerk, które się Dieselkraftwerkiem otwiera. Ła. Dobra, teraz na mapie właśnie widzicie, na minimapce zaznaczone są miejsca, w których są różne rzeczy do zbierania. Nie jest to coś, co jest od początku tej gry. Możemy to odblokować za punkty umiejętności. Czym są te punkty umiejętności? Wchodzimy sobie w menu. Ktoś do nas strzela. Ale strzeliłem w niego. Wzbił się do góry niczym balon nadmuchany helem. Więc tak, na czym skończyłem? To jest menu. Możemy sobie tutaj zobaczyć nasze misje, które przyszliśmy. Zobaczyć zdolności postaci też odblokowujemy za punkty, które otrzymujemy wraz z poziomem postaci.
Hey, no, stop staring. Now.
Możemy sobie odblokować jakieś umiejętności, które chcemy. Jeszcze kilka umiejętności mi zostało, także jeszcze parę poziomów muszę zdobyć. Uzbrojenie. Wchodzimy sobie w którąś broń. Wybieramy rodzaj ulepszenia, na przykład steer standardowe. Nie, źle mówię. Ciężki chwyt na przykład. I tutaj wybieramy sobie rodzaj ulepszenia. Ja akurat wszystko robię w steer. Steer, wtedy możemy sobie kliknąć drugi poziom ulepsz i ulepszamy. Wtedy broń zawsze jest trochę mocniejsza. Samouczki zbieramy wraz z graniem w tą grę. Gdzieś są na biurkach leżą jakieś kartki i tak dalej. I to nam pomaga grać. Kolekcja, kasety, dyskietki, wszystko co sobie zbieramy. Moja ulubiona muza. Na początku sobie myślałem, bo tytuł tej muzyczki, tego utworu nazywa się <coughs> przepraszam, <coughs> nazywa się Mont Mont Jaja. I ja myślałem, że to chodzi o coś w stylu Mont Mont, że Mont to jest imię jakiegoś Niemca i że to jest jakaś głupia piosenka Mont Mont Jaja, tak, że Mont Mont, tak, tak, takie bez sensu, ale nie. Mont to znaczy księżyc i jest to jakaś wizja Niemców o podboju księżyca. No ale dobra.
Dobra, wybieramy sobie broń lżejszą, żeby sobie trochę pobiegać. I let's go. Muszę tam iść. Laboratorium X. Dobra, jeżeli chodzi o laboratorium X, to żeby się do niego dostać, to muszę iść do kapsuły. Tu jest ta kapsuła. Ok, jesteśmy w laboratorium X. Skrzynek na razie nie będę otwierał, bo na pewno gdzieś tu w pobliżu są wrogowie, a po co mam od razu uruchamiać alarm? Mogę sobie go uruchomić dopiero za chwilę. Tu jest skrzynka w środku. Elektro. No zaryzykuję, najwyżej się zlecą i będą się chcieli bić. O, i o tym właśnie mówiłem. Ale czego się nie robi dla skrzynki.
Better take out the arm.
Fuck yeah, Jess, you're slaying it.
Okay, targeting the robot. I believe in you, Jess.
Hell yeah, dude!
Ta pani, która się nazywa Jager, jest bardzo mocna. Ona mi chyba najwięcej energii odejmuje z nich wszystkich. Tak, w ten sposób dodaję sobie pancerz.
You're a badass, Jess.
Why, thank you.
Nasza postać ma specjalnie ładuje. Z prawej strony widać taki obrazek tarczy i ta tarcza właśnie się ładuje. I możemy sobie wybrać jakąś umiejętność, która ma być ładowana. Ja akurat sobie wybieram taką, że dodaje mi pancerza. Granacik. Oj, niestety. O, Kugel Soldat. On jest oznaczony czaszką, więc jest to bardzo mocny przeciwnik, chociaż nie do końca to rozumiem, bo no padł po kilku strzałach.
Badass and inspirational, Jess.
Przydałaby się nam jakaś apteczka, bo Bo jako o pancerz nie jest trudno. Pancerz w sumie leży wszędzie, zbieramy go też z wrogów. Ale problem jest z punktami życia, bo jest ich zdecydowanie mniej do zdobycia.
Super soldier. Taking care of this one.
You got it!
No jest mocna ta pani. Taka ciekawostka ogólnie, na pewno już zauważyliście po przyciskach. Ale gram na PlayStation 4, nie na PC-cie. Ogólnie całe w sumie swoje życie grałem na PC-cie, ale niedawno stwierdziłem, że to, co mam na laptopie, mam tam różne swoje prywatne dane, wszystko zapisane i tak dalej, i tak dalej.
You're killing it, sis. Fucking A.
Więc mój laptop będzie taki bardziej organizacyjny i do przeglądania internetu. No i stwierdziłem, że kupię sobie PlayStation. Kupiłem sobie PlayStation niedawno, bo półtorej tygodnia temu. Kupiłem sobie też Wolfensteina właśnie jako w sumie jedyną grę, którą sobie kupiłem, no i stwierdziłem, że będę nagrywał.
Show them what you got, sis.
Co z tego wyjdzie, zobaczymy. No na razie umieram sobie, ale nie ma takiej śmierci, z której się nie obudzimy.
Getting you back in action, so.
W tym pomaga nam właśnie siostra. Pomaga nam wstawać. Ale my jej damy też trochę pancerza.
Okay, so.
Co mnie wkurza trochę na PlayStation to, że nagrywam sobie coś i nagle przestaje się nagrywać. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale no niestety, ale dzieje się to. Nagrywam sobie i nagle wychodzę w główne menu i się okazuje, że nie mam nagrane. Że nagrane jest tylko 10 minut, a na przykład grałem 20, więc trochę tego nie rozumiem. Może później stanie się dla mnie trochę bardziej jasne. Dobra, tu jest... Tak w ogóle trochę się zagadałem. Trochę też skupiam się właśnie na tym, żeby jakoś wam pokazać tą grę. No i gubię wątek, gubię misję, ale są rzeczy ważne i ważniejsze, tak? Dobra. No i co, lupa zniknęła nagle? A nie pokazało się nic, dalej jest 0 na 4. Dziwne. Dobra, muszę po prostu coś poszukać.
Szukamy jakiego... O, artefakt gościa.
Got the first artifact right here, Jess.
Okej, pierwszy mamy. Staram się tak nagrywać co jakieś 5 minut. Wtedy sobie zapisywać i nagrywać od nowa, później sobie to wszystko złączę. No żeby po prostu nie pogubić materiału. Bo chciałbym wam przedstawić całą misję. Wydaje mi się, że już zgubiłem jakieś 2 minuty, ale no na to już nic nie poradzę. Dobra. Jest kolejne coś. O, jest życie. Dobra, szukamy artefakt. W ogóle mogę sobie kliknąć, zobaczyć, co to jest chyba za artefakt, czy nie. Chyba nie. Dobra. Chyba nic ciekawego. Lecimy dalej. Już tu byłem, więc skrzynka jest otwarta. Okej. I co dla mnie było ogólnie dziwne, bo zawsze grałem na pececie i grałem też strzelanki. No i sterowanie myszką, a sterowanie padem to jest coś innego. No i ogólnie myślałem, że nie dojdę wprawy w tym, bo no naprawdę nie było to proste dla mnie. Ale pograłem dzień, pograłem drugi dzień i bardzo fajnie mi się gra padem, także polecam. Nie wiem, jak to by się sprawdziło przez internet z innymi graczami. Myślę, że mógłbym nie nadążyć im tempa, ale będę grał single player, więc nie będzie mi to przeszkadzało. Dobra, myślę, że tu będą wrogowie, tak. Tam już jakiś gościu jest. Zauważył mnie, będzie strzelanka, ok. Weźmiemy sobie to, co tu leży. 40 metrów.
Keep slaughtering the Nazis like there's no goddamn tomorrow!
God damn tomorrow. Już te teksty trochę znam, bo one się bardzo często powtarzają. Kill the Nazis like there is no goddamn tomorrow. Czy coś. Ogólnie chciałbym, żeby wyskoczył tutaj jakiś wielki przeciwnik, to pokazałbym wam, jak wygląda rozrywka, no rozrywka też, ale rozgrywka pomiędzy dużym przeciwnikiem. Ale mam też osobny materiał nagrany, jak zabijam dużego przeciwnika, więc myślę, że gdzieś to tam wkleję. Nie będzie to problemu. Bum. Ta pani bardzo lubi dostawać z tej broni. Chyba najszybciej pada od niej.
Dobra, 20 metrów to jest za ścianą. Jak się tam dostać? Chyba muszę zejść.
Hey, I'll be there soon.
Tak, musiałem zejść. Tu są naboje pewnie. A tutaj jest skrzynki z bliżej niewyjaśnionym materiałem. Ale gdzieś to tu musi leżeć. Tu nic, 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 nic. Piętro wyżej jednak. O, pokażę wam elektrokraftwerk, jak działa. Strzelamy sobie tutaj w instalację i lecimy dalej. No dziwne, kurczę. Tam do góry chyba muszę iść. O, jest coś. Dobra, mamy trzecią część. Lecimy po ostatnią. Taka dość spokojna ta misja. Nie ma dużo jakichś silnych wrogów. Tym bardziej dużych wrogów. Jest naprawdę spokojnie jak na ten etap gry. Jakby tam się dostać. <coughs> Nie będę zbierał wszystkich skrzynek po drodze, bo myślę, że przez to odcinek może być zbyt długi. Więc skupię się bardziej na misji głównej. Tutaj. Możliwe. Bardzo trudny kod. Okay, let's go niżej. Open. Dobra, no nie będę się czaił, tak? Lecimy. To nie ma sensu. Ta gra, wydaje mi się, też nie jest nastawiona na dużą przyczajkę. Twórcy też chyba stworzyli tę grę z myślą, że będzie tu dużo naparzania po prostu. No i też mi to pasuje. Mi to pasuje i tak będziemy grali. Dziękuję za uwagę.
Okej. Musimy iść do jaskini. Bardzo ciekawa misja była w tym miejscu. A dosłownie to chyba w tym korytarzu, ale nie będę wam mówił, o co chodzi, żeby nie psuć rozgrywki tym, którzy ewentualnie będą chcieli grać w tą grę od początku albo nie doszli jeszcze do tego etapu. Po prostu dowiecie się w swoim czasie, o co mi chodziło, co się będzie działo w tej misji. No ale dobra. Serio, na dachu?
Got the final artifact. Let's take it back to Fleur.
Dobra, mamy. Mam ostatni artefakt, zabierzmy go do Fleur. Ok. Teraz tak, jeżeli mamy odblokowane metro w danej lokalizacji, to możemy się po prostu wrócić do katakumb. Ja mam odblokowane metro, także wracam sobie bezpośrednio. Bo w przeciwnym razie, jakbyśmy nie mieli, to musielibyśmy sporo, sporo chodzić. No a mi się nie chce co chwilę chodzić w te same lokalizacje. Raz czy drugi raz można, ale nie chce się co chwilę chodzić w te same miejsca. To jest zwyczajnie nudne. Dlatego mała teleportacja nie zaszkodzi. Dobra.
Hi.
No hejo. Abby nie. Abby ma misje takie bardzo poboczne, takie, które nam po prostu gdzieś tam pomagają zabijać nudę albo zdobywać jakieś skromne punkty doświadczenia.
Hey.
Ej, no co jest? Dobra, tu muszę iść. Tutaj do Fleur.
Any news about the mission?
Jakieś wieści co do misji? No coś tam mamy, jakieś newsy.
You found all the artifacts. Dank je.
Dankjewel.
I hope they can be of good use to the cause. I'd like to think Fifi's death was not in vain, you know?
Ta pani jest Holenderką. Okej. Dobra, misja ukończona. Hajs dostaliśmy. Taniec zwycięstwa Jess. Chodź, zatańczymy.
You can do this, dude.
Dobra, misja jest misja rozwiązana. Więc pokazałem wam co nieco na temat tej gry.
Hey-ya.
W sumie co by wam jeszcze pokazać. Więc tak. Co mi się podoba w tej grze, czego nie było w New Orderze na przykład. W New Orderze nie było czegoś takiego, że Mogliśmy rozwijać swoją postać, to mi się tutaj bardzo podoba. Na przykład jest takie ulepszenie, które pozwala nam na korzystanie z broni wroga. Wrogowie przeważnie używają albo takiej, tego chyba, no też chyba komendanci, takiej zwykłej spluwy, takiej i takiej zazwyczaj, ale też super wrogowie używają ciężkiej artylerii i właśnie pokażę wam wystrzał z takiej ciężkiej. Bardzo ją lubię. O. W normalnych warunkach gościu by nie żył, ale on sobie dalej spokojnie myje podłogę. Dobra, to mi się bardzo podoba. No to tyle. Gdzieś tam w środku wkleiłem wam też urywek, jak zabijam dużego wroga. Mam nadzieję, że się podobało. O, mam nadzieję, że się podobało. Następne, w co będę grał, w sumie nie wiem jeszcze do końca, ale nie chcę wam obiecywać, ale wydaje mi się, że MediEvil na PS4 wydaje się bardzo ciekawą opcją. Tym bardziej, że grałem chwilę w MediEvila 2, który był wydany około 2000 roku, więc no dużo lat, dużo lat temu. Także myślę, że utworzę pełnego gameplaya z MediEvila. Jak gram od początku do końca, to będzie mój chyba pierwszy taki gameplay. No chyba, że zagram jeszcze w Sniper Elite. No ale dobra. Nie chcę przedłużać. Dzięki wszystkim, że oglądaliście. To był mój pierwszy film, więc gdzieś tam liczę zawsze na jakąś wyrozumiałość. Pozdrawiam. Na razie. Cześć. Ktoś tam chodzi. Coś się na 100% tam ruszyło. O. Bodajże Panzerhund to będzie. Na Panzerhunda właśnie tak jak mówiłem wcześniej trzeba broń, która jest oznaczona kwadratem. Czyli w moim przypadku, o, nie mam ani Laserhammera, ani Uberhammera. Mam Laserkraftwerka, ale nie lubię z tego korzystać. Więc pojadę szturmem.
You want us to be describe this?
No i granatami oczywiście. Można też granatami. O, Panzerhund, tak jak mówiłem. No i on już zaczął strzelać pierwszy. To akurat nie jest dobrze. <laughs> No ale mamy sobie z nim radę. I raz. I dwa. I trzy.
O nie. <laughs> Ktoś większy nadchodzi. Pamiętajcie, to jest Wikadel, to jest prawdziwy potwór.
Fuck yeah, Jess, you're slaying it. You're a badass, Jess.
Tak, w ten sposób dodałem sobie zbroję. Można sobie zrobić coś takiego. No jest kozak, po prostu jest kozak. Wikadel czwartego poziomu. No ale jest do zabicia. Tam jak widać jest przeciwnik, którego lepiej będzie zabić bronią, która jest oznaczona prostokątem. Powinien paść bardzo szybko. O, 3 strzały i po zawodach. No. Także właśnie fajne jest to, że... No fajne, no ta gra jest tak zaprojektowana, ale siostra nam bardzo dużo pomaga. Połowę roboty praktycznie zawsze odwala za nas Jess. Za to jej bardzo dziękujemy.